Chodź to tu, dziotecki, coś wam poziem, zaraz. Poziem wam jak było, nim nastała starość. Kiedyś byłem młody, tak jak wy jesteta. Dzisiaj zdrowia nie ma i kondycja nie ta. Kiedyś jedną ręką zbozę cepem tłukiem, a drugą dziewczynę obciskiwać mukiem. Kupił tatko kierot, choć nie mieli konia, może przydałaby się jakaś dobra zona. Miałby się rękę, no i na to pora. Do zeniocki zdotny, wąsy ci urosły, idę szukać ręki, jesteś już dorosły. Tatko miał rację, zona się przydała, choć była nie za dużo, ale siłę miała. Krowy wydoiła, sochę wyciągała i bziezie jak mogła, tak się nie dawała. W kompanii pobożniutko była, a w Boże ciało po procesji obrazy nosiła. A teraz są chłopi, co ich zwią rolniki. Mają traktory, do nich rozrzutniki. Ja kiedy swojej starej tylko zidły dołem, to z gnoju aż za nieco grabzianie szukałem. Kartofle nam rosły, zytko się rodziło. Nie ma to jak dawniej, choć się biednie żyło.